Za miasto wyjeżdżamy w małe miejscowości, no i tam szukamy miejsc, gdzie możemy przenocować. I teraz o tym porozmawiamy, co zrobić, kiedy te warunki, które zastajemy, nie do końca odpowiadają, mówiąc delikatnie, temu, co zamówiliśmy.
Tym bardziej, że to właśnie już jutro pięć województw rozpoczyna ferie zimowe, zatem dzieci i młodzież będą wyjeżdżać, będą korzystać z noclegów. No i pytanie, jakie mamy my prawo, prawa konsumentów korzystających z różnych usług, takich jak pensjonaty.
I to pytanie do pani Anny Kondrasiuk z portalu zarządca kropka p l. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jedziemy na miejsce, zamówiliśmy przez popularny, powiedzmy, portal yy, nocleg, pensjonat. No i okazuje się, że, no powiem wprost, jest zimno, bo to jak jest zima, to, to, to może być duży problem. I co wtedy? Możemy gdzieś szukać pomocy?
E, tak, znaczy przede wszystkim musimy zdawać sobie sprawę, że kiedy poszukujemy takich noclegów przez portale, to większość ofert będzie dotyczyła ofert osób prywatnych, czyli mamy w takim przypadku do czynienia z najmem krótkoterminowym. Jak wiemy, on jeszcze nie został uregulowany prawnie jakoś odrębnie, czy nie, że nie jest uregulowany, tylko mamy tutaj do czynienia z przepisami kodeksu cywilnego regulującymi najem, więc nie możemy liczyć na jakąś wzmożoną ochronę klienta, dlatego też zanim będziemy dochodzić, to najpierw przeczytajmy uważnie ofertę.
Tak, to nie jest w zasadzie yy, przedsiębiorca, konsument, nie ma, nie ma tej relacji.
Dokładnie, I to większość, większość tego rodzaju ofert będzie pochodziła od takich osób. Dlatego też w pierwszej kolejności, zanim dojdzie do takiej sytuacji, że, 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 że no takich przykrych, tak, że będziemy czegoś dochodzić, to najpierw zapoznajmy się z warunkami umowy. Oczywiście każdy, no mam nadzieję, to wie, że należy tam przeczytać komentarze, ale należy zapoznać się między innymi z dodatkowymi jakimiś warunkami. One są istotne, czyli z dodatkowymi kosztami, które mogą nas na przykład zaskoczyć.
Teraz sprzątanie apartamentu.
Tak, to właśnie o tym chciałam wspomnieć. Tak, sprawa jest o tyle powa- tak, właśnie sprawa jest o tyle poważna, że nawet zainteresowała się tym Komisja Europejska. W tym roku, mniej więcej do czerwca, takie poważne portale, naprawdę tacy duzi gracze, będą musieli się dostosować do norm, które panują właśnie w Unii Europejskiej i nie będzie już można podawać ukrytych kosztów, czyli koszty na przykład za podanie klucza, za późniejszy dojazd i tak dalej, i tak dalej. Klient będzie musiał jakby mieć możliwość zapoznania się z rzeczywistą ofertą. Nie będzie też można stosować różnych metod nacisku w stylu to ostatni apartament czy pokój w tej cenie. I
no tak, to, to bardzo często jest taki sposób reklamowania.
Tak, no to są manipulacyjne techniki. Więc tym albo na przykład będzie należało podać, jeżeli mówimy o jakichś na przykład, że o zniżkach, tak, no to trzeba będzie podać w jakim procencie do ceny podstawowej. No to są takie Techniki manipulacyjne, jak już wspomniałam, gdzie klient do końca nie ma, może nie mieć rozeznania. A teraz jeżeli już się zdarzy taka sytuacja, że wynajęliśmy lokal i tak jak powiedziałam, to jest również przy, przy każdym innym najmie, bo tu nie mamy jakichś szczególnych na razie jeszcze, bo trwają prace, prace regulacji, no to w pewnych sytuacjach możemy w trybie natychmiastowym wypowiedzieć umowę i dochodzić kosztów, w pewnych możemy żądać obniżenia, obniżenia ceny, zwrotu części kosztów. To wszystko zależy od...
I od kogo w takim razie domagać się, czy oczekiwać takiego czy od portalu, który no właśnie on jest pośrednikiem jakby.
Właśnie, od właściciela obiektu,
Dokładnie, portal jest pośrednikiem, zatem, zatem od portalu nie możemy jakby no, wymagać zwrotu kosztów. Zresztą portale się zabezpieczają. To jest tak zwany immunitet, tak? Tak się mówi portalowy, gdzie są informacje, my tylko pośredniczymy, my do końca nie wiemy. Także
to wszystko załatwiamy z właścicielem.
Tak, dlatego też właśnie istotne jest przeczytanie umowy, ale umowa nie może wykluczać pewnych rzeczy, bo pewne rzeczy przysługują klientowi z kodeksu cywilnego. Więc jeżeli na przykład, no mamy taki przykład, lokal jest niedogrzany albo w ogóle nie ma w nim ogrzewania, no to taki lokal powinien spełniać warunki, żeby był w takim stanie, który jest właściwy do umówionego użytku. Więc jeżeli nie spełnia, no bo w ogóle nie można z niego korzystać, bo na przykład jest zima, no to nie mamy ogrzewania, to my możemy wypowiedzieć taką umowę, żądać oczywiście zwrotu kosztów. No różne są sytuacje. Mogą być na przykład, no taka przykra rzecz, ale naprawdę dużo jest orzeczeń w tego typu sprawach dotyczące na przykład insektów, które mogą się pojawiać nawet w porządnych bardzo apartamentach, czy nawet hotelach. To w takiej sytuacji należałoby zadbać o jakieś dowody, tak? Czyli Tak, zdjęcia.
zdjęcia.
Później, no niestety to się zdarza, wizyta u lekarza, czy jakaś taka dokumentacja. Wtedy można żądać zwrotu kosztów, można żądać również zadośćuczynienia za doznaną krzywdę.
I to wszystko oczywiście musi się odbyć na drodze sądowej.
No chyba że polubownej. Może też się tak zdarzyć.
Jeżeli się oczywiście nie...
No tak, to są takie przykre rzeczy, ale one mogą się zdarzyć. Też musimy pamiętać o tym, że no jeżeli ktoś się reklamuje na tego typu portalach, no to będzie dbał o jakąś reputację, więc może rzeczywiście uda się. No nikt nie chce mieć informacji, że ma na przykład insekty.
I ważne, żeby przy podpisywaniu umowy zwrócić uwagę, czy to jest zadatek, czy zaliczka.
No tak, to są, to są istotne rzeczy. Tak, to tak jak, tak jak w każdym innym przypadku. W przypadku, znaczy w, in, w przypadku innych umów to mam na myśli. Zadatek przypada, kiedy, kiedy nie dojdzie do realizacji umowy. Natomiast zaliczka zostanie zaliczona na poczet świadczenia, czyli na poczet ceny. Trzeba też patrzeć na przykład na to, czy można odwołać taką, taką, taką rezerwację, czy odwołanie jest
płatne, czy bezpłatne, jaki jest termin.
Tak, dokładnie. Więc...
Nie ma zwrotu. I najważniejsze, żeby jeździć w miejsca sprawdzone, a to już, czyli po pierwszym razie już możemy trochę więcej powiedzieć.
tak.
Pierwszy raz trochę większe ryzyko zawsze.
Redaktor Anna Kondraciuk z portalu zarządca kropka p l. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.